Szczepienie dzieci przeciw COVID dziewiętnaście nie jest priorytetem. Ekspertka W H O. Szczepienie dzieci przeciw COVID dziewiętnaście nie jest priorytetem. Szczepienie dzieci przeciw COVID dziewiętnaście nie jest priorytetem z punktu widzenia Światowej Organizacji Zdrowia W H O, biorąc pod uwagę niezwykle ograniczoną podaż dawek na świecie, powiedziała w czwartek główna ekspertka W H O do spraw szczepionek doktor Kate O'Brien. Podczas sesji w mediach społecznościowych O'Brien powiedziała, że programy szczepień przeciw COVID dziewiętnaście nie powinny się skupiać na dzieciach. Dzieci mają bardzo, bardzo niskie ryzyko zachorowania na COVID, oceniła. Dodała, że argumentem za szczepieniem dzieci jest raczej zatrzymanie transmisji niż ochrona ich przed zachorowaniem lub śmiercią. Kiedy jesteśmy w naprawdę trudnym położeniu, takim jak teraz, gdy podaż szczepionek jest niewystarczająca dla wszystkich na całym świecie, szczepienie dzieci nie jest priorytetem, powiedziała. O'Brien powiedziała, że kluczowe znaczenie ma zaszczepienie pracowników służby zdrowia i osób starszych lub chorych przed nastolatkami i dziećmi. Dodała, że podanie preparatów dzieciom przed ich powrotem do nauki w szkołach nie jest konieczne, o ile dorośli, z którymi mają kontakt, są zaszczepieni.